Hej, w dzisiejszym filmie skupimy się na temacie nierówności wielomianowych. Są to w zasadzie podobne rzeczy do tego, co mieliśmy z funkcją kwadratową i nierównościami z funkcji kwadratowej. Jednakże tutaj musimy pamiętać o paru dosyć istotnych elementach. Mianowicie różni się trochę to od rysowania paraboli funkcji kwadratowej w sytuacji, kiedy rozwiązujemy nierówność. Jednakże tutaj nie powinno sprawić to nam większych problemów. Przygotowałem dwa przykłady, którymi chciałbym się z Wami tutaj podzielić, jak możemy je zrobić, wykonać. Także możemy sobie do nich przejść. No i tak, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ok. No i tak, mamy tutaj typowe polecenie typu rozwiąż nierówność. No i tak oto prezentuje się nasza nierówność. I to, co my musimy zrobić, no to właśnie znaleźć te nasze miejsca zerowe, tak? Jakby reguła jest dokładnie taka sama. My potrzebujemy wiedzieć, jak wygląda wykres naszego wielomianu. No jak już będziemy wiedzieć, o co z nim chodzi, to będziemy mogli określić tak naprawdę, kiedy ten nasz wykres jest mniejszy albo równy 0, czyli kiedy znajduje się pod osią x. No i dobrze, i teraz tak, jak tutaj poradzić sobie ze znajdowaniem tych naszych miejsc zerowych? Najprostszym sposobem jest po prostu użycie metody wyciągania przed nawias, tak? Metoda polega na tym, że jeżeli mamy, powiedzmy, podejrzenie, że da się zapisać nasz wielomian za pomocą dwóch bądź trzech, w tej sytuacji mogą być to trzy, ponieważ jest x do trzeciej, trzech nawiasów, no to możemy właśnie użyć takiej metody. No i teraz tak, metoda wyciągania przed nawias polega na tym, że my szukamy sobie dwóch par liczb, w tym momencie dwóch par, ponieważ widzimy, że mamy cztery elementy. No i powiedzmy, że to są moje dwie pary. No i teraz tak, popatrzmy sobie na tą parę, która ma w sobie coś powtarzalnego, na przykład czwórki, ale też xy. No widzimy, że w tej naszej drugiej parze, gdzie jest minus x minus 1, no części wspólnej to za bardzo tam nie ma, więc raczej skupiłbym się na tym pierwszym elemencie, żeby zobaczyć, co z tą drugą parą możemy zrobić. Także, tak jak mówię, potencjalnie widać, że tylko jedna para ma tutaj dla nas jakieś możliwe rozwiązania, rozwinięcia.
No i dobrze. Więc tak, ja widzę, że zarówno 4x do trzeciej, jak i 4x kwadrat zawiera w sobie 4 oraz mogę zauważyć tutaj x do drugiej potęgi, ponieważ x do trzeciej potęgi to jest x do drugiej razy x. Tutaj może to zapiszę, że x do trzeciej to się równa x kwadrat razy x, co oznacza dla nas, że możemy tutaj na przykład zacząć od wyciągnięcia przed nawias 4x kwadrat. No i to, co się dzieje, no to musimy teraz adekwatnie rozpisać to w nawiasie, czyli 4x kwadrat razy x da nam 4x do trzeciej. No i 4x kwadrat razy plus 1 da nam 4x do kwadratu. Chodzi po prostu o to, że my tutaj przekształcamy. My nic tutaj jeszcze nie wyliczamy, tylko i wyłącznie przekształcamy nasze działania. No i okej, no i teraz tak, reguła jest bardzo prosta. Jeżeli da się tutaj tej metody użyć, oznacza to dla nas, że my po prostu musimy uzyskać drugi taki sam nawias. Więc co ja muszę wyciągnąć z minus x minus 1, żeby uzyskać x plus 1? No bardzo prosta sprawa, minus 1. Ja tu zapiszę sam minus, możemy tutaj cisnąć, że jest tutaj to jedynka. Chociaż jest ona dosyć zbędna, no bo samo przez się rozumie się, że tutaj jest ta minus jedynka. No i dobrze, no i teraz to, co musimy zrobić, to ponownie zauważyć, że mamy teraz znowu dwa takie same elementy, którymi są po prostu te nawiasy x plus 1. Więc to, co robimy, to ponownie wyciągamy x plus 1 przed nawias, a w drugim nawiasie pozostanie nam 4x kwadrat minus ta nasza jedynka, która była przed drugim nawiasem. No i już jesteśmy praktycznie na końcówce zadania, bo to, co teraz musimy zrobić, to zauważyć, że tutaj znajduje się wzór skróconego mnożenia, który wygląda tak. I my go chcemy rozpisać zgodnie ze wzorem na dwa nawiasy. Więc naszym a do kwadratu to jest 4x kwadrat, a w sumie to możemy przepisać na razie. Więc skoro a do kwadratu to jest 4x kwadrat, to zwykłe a to będzie 2x. Jedynka do kwadratu była jedynką, więc zwykła jedynka będzie zwykłą jedynką. I tutaj dokładnie to samo, tylko że z plusem w nawiasie. No i dobrze, no i uzyskaliśmy w tym momencie bardzo fajny zapis, ponieważ jest to po prostu postać iloczynowa naszego wielomianu. Widzimy, że mamy trzy nawiasy mnożone, także to jest coś, do czego dążymy z reguły, ponieważ my w bardzo prosty sposób możemy z tego odczytać nasze miejsca zerowe. No i właśnie to zrobimy, czyli tak, z pierwszego nawiasu widzimy, że x będzie równy minus 1. Z drugiego nawiasu możemy sobie policzyć, w taki sposób, czyli 2x równa się 1, czyli x będzie równy 1 druga. No i trzeci nawias, no to widzimy sytuacja praktycznie identyczna, tylko że tutaj będziemy mieli wynik ujemny, czyli minus 1 druga. No i dobra, no i teraz przejdźmy sobie do tego naszego wykresu. Czyli tak, to jest oś x i zaznaczamy teraz nasze miejsca zerowe, czyli tutaj gdzieś dajemy sobie minus jedynkę, tutaj dajemy minus 1 drugą, no i tutaj dajemy 1 drugą. No i dobrze, i teraz bardzo, bardzo ważnym aspektem jest to, że my musimy wiedzieć, jak wygląda nasz wykres, czy on będzie rosnący, czy malejący. I teraz tak, dla nas bardzo ważne jest to, żeby rysując nierówności wielomianowe, zaczynać rysować wykres od prawej strony. I teraz, jeżeli współczynnik przy najwyższej potędze, czyli u nas to będzie równe 4, bo jest 4 razy x do potęgi trzeciej, czyli a jest dodatnie, możemy więc stwierdzić, że będziemy rysować od góry. I teraz bardzo ważna jeszcze druga sprawa. Sprawdzamy, czy każdy nasz nawias jest pierwszego stopnia, czyli nie ma nawiasu do drugiej potęgi. Pierwszy nawias widzimy, że jest pierwszego stopnia, bo jest x plus 1 w nawiasie. Drugi nawias też jest pierwszego stopnia i trzeci nawias też jest pierwszego stopnia. Oznacza to dla nas, że w żadnej ze sytuacji nie będziemy odbijać wykresu od naszej osi x. I teraz tak, to co zrobimy, no to zaczynamy rysować. No i tak jak mówiłem, wykres jest rosnący, czyli zaczynamy rysować od góry i przechodzimy sobie przez 1 drugą, przez minus 1 drugą i przez minus jedynkę ponownie. Tutaj powiedzmy taką spekulacyjną sytuację jeszcze zapiszę. Co by było, gdybyśmy na przykład mieli wykres w postaci takiej? To tak jak mówię, spekulujemy. Nasze miejsca zerowe, no to widzimy, że tutaj jest jedynka, tutaj jest dwójka. Zaznaczam sobie jedynkę, dwójkę, a już podpiszmy. No i tak, widzimy, że jakbyśmy pomnożyli x-y ze sobą, to tak, no oczywiście z pierwszego nawiasu jest x do kwadratu, ale jest dodatni x do kwadratu, to jest dla nas kluczowe. No i x do kwadratu razy x, no to mamy po prostu x do trzeciej, czyli widzimy, że współczynnik kierunkowy jest dalej dodatni, bo jest równy 1. Czyli rysujemy od góry. I teraz to, co ważne, no to tak, tutaj normalnie rysujemy, przechodzimy przez oś liczbową x, natomiast przy jedynce musimy odbić nasz wykres, ponieważ jest tutaj drugi stopień naszego miejsca zerowego. No i tak naprawdę to jest, powiedzmy, cała nasza filozofia. Ja to może troszeczkę przeniosę niżej, żebyśmy sobie nie mylili tutaj z naszym głównym poleceniem. Chciałem to poruszyć, żeby po prostu nie zapomnieć później. Chyba drugi przykład nie będzie też zawierał takiego elementu jak właśnie drugi stopień. A jeżeli zawiera, no to sobie zobaczcie, jak to w praktyce wygląda bardziej. No ale dobrze, wróćmy do tego, co mieliśmy tutaj zrobić. Mieliśmy wyznaczyć sytuację taką, w którym nasz wykres będzie większy, przepraszam, mniejszy bądź równy 0. I teraz ja zawsze polecam zacząć od tego, że jeżeli mamy powiedziane, że są bądź równe, to sobie zaznaczamy od razu wszystkie miejsca zerowe. Jeżeli mamy teraz mieć mniejsze od zera, no to zaznaczamy sobie tam, gdzie wykres jest pod osią. No i możemy przygotować odpowiedź, czyli x należy od minus nieskończoności, musi być przedział otwarty, do minus jedynki domknięty, bo minus jedynka jest równa 0, znaczy dla minus jedynki funkcja jest równa 0 i suma przedziałów od domkniętej minus 1 drugiej do 1 drugiej domknięte. No i to jest taki, powiedzmy, gotowy przykład tego, jak należy postępować z taką nierównością. Ok, przejdźmy sobie teraz do drugiego przykładu, w którym, tak jak mówiłem, może wystąpi nam jakaś sytuacja taka, że będzie drugi stopień miejsca zerowego, czyli będzie po prostu podwójne. Jednakże nie jestem w stanie sobie przypomnieć w tym momencie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobrze, zacznijmy więc od tego, że musimy jakoś przeanalizować sobie tą naszą sytuację, którą teraz mamy. To, co możemy zauważyć, to ja zrobię sobie taki element, że ja wyciągnę z pierwszego nawiasu minus przed nawias. I będzie wtedy x minus 4. Nie jest to jakiś super potrzebny dla nas zabieg, jednakże uważam, że może to być dla nas trochę czytelniejsze w kontekście tego, że to jest wtedy współczynnik kierunkowy. Czyli już wiemy, że a jest mniejsze od zera, czyli będziemy rysować wykres trochę inaczej niż w tej poprzedniej sytuacji. No i dobrze, tutaj tak, widzimy już, że jedno miejsce zerowe to jest 4 i jak najbardziej to jest super. Jednakże widzimy, że mamy delikatny problem z drugim nawiasem. Możemy go sobie tutaj wyciągnąć na razie. No i tak, i chcielibyśmy tutaj policzyć miejsca zerowe. No i może to być trochę problematyczne w tym momencie, ponieważ my za dużo to tutaj nie wiemy. Nie wiemy i nie widzimy. Nie możemy tutaj policzyć delty, ponieważ nie jest to x kwadrat i zwykły x, tylko jest x do trzeciej i zwykły x. W związku z tym delta tutaj odpada. I to, co tutaj musimy wykombinować, to użycie tak zwanego twierdzenia Bezout. I tak, twierdzenie Bezout polega na tym, że jeżeli my znajdziemy jakiś x, czy jakiś, no tak, może być jakiś x, jakiś argument, możemy tak określić to, który Jak podstawimy sobie do naszego wielomianu, da nam wynik 0, oznacza to, że ten argument jest miejscem zerowym, czyli jest tak naprawdę dzielnikiem naszego, może inaczej, może tworzyć dzielnik naszego wielomianu. No i teraz tak, najprościej powiedzmy, no bo tak, my w tej sytuacji szukamy, kiedy to jest równe 0, ale możemy sobie też to zapisać w taki sposób, że w od x jest równe temu właśnie wielomianowi. No i teraz będziemy się skupiać na tym, żeby znaleźć jakiegoś x, który daje nam wynik w sumie równy 0. No i tutaj mamy dosyć prostą sytuację, ponieważ wystarczy zauważyć, że jeżeli użyjemy w od minus 1, no to będziemy mieli właśnie te nasze upragnione miejsce zerowe, bo nam się wszystko ładnie wyzeruje, ponieważ minus 1 do trzeciej potęgi to jest dalej minus 1, minus 13 razy minus 1 to jest plus 13, no i minus 12 i to nam daje równe 0. Ogólnie taktyka tutaj w tym twierdzeniu Bezout jest z reguły taka, że zwracamy uwagę na dzielniki wyrazu wolnego, no i później po prostu każdy dzielnik podstawiamy i sprawdzamy, czy coś tam wychodzi. Z reguły patrzymy na to, żeby to było albo na plusie, albo na minusie. Tutaj bardzo ważna sprawa, że dzielniki interesują nas obojga znaków. No i dobrze, no my odkryliśmy właśnie, jakie jest twierdzenie, według twierdzenia Bezout, jaki jest pierwiastek. I to, co możemy zrobić, no to teraz użyć schematu Hornera. Ja o twierdzeniu Bezout i schemacie Hornera zrobię osobny film. Jednakże chciałbym, żebyśmy tutaj poruszyli sobie sposób rozwiązywania. No więc tak, według schematu Hornera w kolumnach musimy wypisać wszystkie współczynniki naszego wielomianu. Wszystkie, nie pomijając żadnego. Jeżeli widzimy, że w naszym wielomianie brakuje x do kwadratu, oznacza to, że współczynnik x do kwadratu to był 0. No i tak, przepisujemy sobie każdy po kolei. No i tu to, co robimy, to wpisujemy sobie nasze miejsce zerowe, które sprawdzamy. No i dobrze, według reguły przepisujemy pierwszy nasz element z schematu Hornera. No i działamy sobie tak, że mnożymy minus 1 razy 1 i dodajemy 0. Minus 1 razy 1 to jest minus 1, dodać 0 to jest dalej minus 1. Następnie ponownie mnożymy minus 1 razy minus 1 i dodajemy minus 13. Minus 1 razy minus 1 to jest 1, odjąć 13, czyli mamy minus 12. No i ostateczny element, czyli minus 1 razy minus 12 i dodajemy 12. Minus 1 razy minus 12 to jest 12 na plusie, odjąć 12, czyli 0. I tutaj jest bardzo ważne, że tutaj powinno nam wyjść 0. Jeżeli nam tu nie wychodzi 0, znaczy, że popełniliśmy gdzieś błąd i musimy cofnąć się, przeanalizować sobie. Może być tak, że nawet po prostu złe miejsce zerowe sprawdzaliśmy. No ale dobrze, co nam daję taki schemat Hornera, no to teraz musimy przepisać sobie postać naszego, nową postać naszego wielomianu. Tutaj jeszcze dołożę taki jeden element, że my to, co wykonaliśmy tutaj schematem Hornera, to jest dzielenie wielomianu przez jakiś tam dwumian. No i teraz tak, wielomian mamy opisany, natomiast ten dwumian, to przez co dzielimy, to jest x plus 1. Bo tak jak mówiłem, to jest nasz dzielnik. Jak podstawimy sobie do tego równania minus 1, no to wychodzi nam 0. Czyli to, co chcemy zrobić, żeby niczego nie zapomnieć, to przepisujemy sobie od początku wszystko, czyli minus x minus 4, później ten dwumian, czyli x plus 1 i teraz to, co zachodzi, no to przepisujemy sobie funkcję kwadratową, ponieważ dzielenie wielomianu, czy to zwykłe, czy schematem Hornera, zmniejsza nam o 1 stopień naszego wielomianu. No i to, co musimy zrobić, no to zapisać sobie tak, że będzie x kwadrat, bo był przy najwyższej potędze współczynnik równy 1, minus x i minus 12. No i dobrze, i teraz lecimy dalej z tym, że tutaj sprawdzamy nierówność. No i to, co musimy zrobić, no to policzyć dla tej funkcji kwadratowej naszą deltę, czyli będzie 1 minus 4 razy minus 12, oj, czyli mamy 1 dodać 48, czyli 49. No to widzimy, że pierwiastek z delty to jest 7 i liczymy x1 i x2. x1 to będzie 1 minus 7 przez 2, czyli minus 6 na 2, czyli minus 3. x2 to będzie 1 plus 7 na 2, czyli mamy 8 drugich, czyli 4. No i dobra, i teraz zapiszmy sobie w takim razie, i to bardzo polecam zapisywać za każdym razem, żeby nie zgubić żadnego miejsca zerowego. I teraz naszą funkcję kwadratową rozpisujemy jako x plus 3 razy x minus 4. I właśnie tutaj możemy zauważyć, że mamy powtórzenie tego samego miejsca zerowego. Oznacza to, że my chcemy teraz zapisać to raz jeszcze, tylko tym razem damy sobie tutaj kwadrat. I wtedy mamy 100% pewności, oczywiście biorąc pod uwagę to, że jest jakby zwracamy na takie rzeczy uwagę, że nie zapomnimy o tym, że mamy jakieś wyższego stopnia miejsce zerowe. Tak, dobrze. No i przejdźmy teraz do rysowania naszego wykresu. Nanosimy sobie nasze miejsca zerowe, czyli tak, tu jest x równy 4, tu jest x równy minus 1 i tu jest x równy minus 3. No to tak, tu będzie minus 3, niech będzie tutaj minus 1, no i tutaj mamy 4. No i tak, widzimy, że nasze a jest mniejsze od zera.
Zaczynamy więc rysowanie naszego wykresu od dołu, czyli idziemy do czwórki, tylko pamiętamy, że czwórka była parzystym pierwiastkiem, więc odbijamy. Przechodzimy więc ponownie przez minus 1 i przez minus 3. No i tak trochę może wygląda na koślawy ten wykres, ale to jest poprawny wykres. No i znowu sprawdzamy sobie tak. Widzimy, że ma być większe bądź równe 0, czyli zaznaczamy sobie 0. I teraz tak, większe albo równe, no to większe jest tu tylko tu. No i odpowiedź, czyli x należą do przedziału domkniętego od minus 3 do minus 1, ale musimy też uwzględnić tą czwórkę, która jest równa 0 i to sobie zapisujemy wtedy w klamerce. I to jest nasza finalna odpowiedź. Mam nadzieję, że wszystko tutaj jest zrozumiałe. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam do zostawienia komentarza. Możecie też do mnie pisać bezpośrednio. Jeżeli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki. Subskrybujcie, bo to jest dosyć ważne dla mnie i będę Wam niezmiernie wdzięczny za to. Co? Myślę, że to tyle w tym temacie. Jeżeli film Wam się podobał, to tak jak już wspominałem, zostawcie łapkę, zostawcie komentarz. Dziękuję Wam za uwagę i słyszymy się w następnym odcinku. Hej!